Yo, siemano i zobaczcie, mam Bibi, dropłem, otworzyłem trzy skrzynki i z pierwszej skrzynki dropło mi Bibi, ale niechcąco otworzyłem, niechcąco, tutaj chciałem, coś kliknąłem tutaj, jakimś palcem, klikłem i dropło mi Bibi.
A to jest mojego brata konto.
Przy, przymko. I wiesz co?
To jest mojego brata, debilu.
Patrz, to jest mojego kuzyna konto.
Którego?
Louis, zwykły Louis. dwadzieścia trzy na dwadzieścia dwa postacie. I dwadzieścia dwa na dwadzieścia trzy postacie. dwanaście tysięcy puszek.
O kurwa. Lepszy od ciebie jest.
Wiesz co?
No kurde, dwanaście tysięcy puszek.
No a ja mam na drugim koncie Kolmanek, kurwa.
Ej, to, to, tym palcem, tym palcem, um, dro, dropnąłeś tym palcem, bo to szczęśliwy palec.
Dobra, gramy sobie.
Czego ze mną nie grasz?
<laughs> Ja zapomniałem. Dobra, zagram.
Co za gość? Dołącz do mojego klubu.
Ja mam swój klub.
Ale ja mam lepszy.
Mhm.
Nie no, dawaj, dołącz.
Masz Mortisa?
Mam.
Pokaż. A ty masz Bibi?
Już ci pokazuję. Oczywiście, czekaj, czekaj, czekaj.
O ty kurde.
A, mam i co?
Nie, nie, ta nie.
Ale mam Sandy jeszcze.
Kurde, nie mogę go trafić, mędę.
No, ja mam Mortisa.
To chciałabyś.
Mam Mortisa.
Pokaż.
No kurde, nie mogę go trafić!
Tylko nie mam tego internetu, ale spróbuję.
No chyba jednak nie.
Daj mi na swoim koncie zagrać. Podaj mi e-mail i hasło.
Nie dawaj!
Nie dawaj e-maili.
Nie dawaj!
Nie dam. Pokaż.
Dobra, roz rozwalimy tego Karla.
Co chcesz?
Śwista się pluje, ej! Najebiem mu.
No chodź.
No weź nie przeklinajcie na odcinkach.
Co się stało? Co się stało? Uciekaj!
Chodź.
Świstak.
Świstak.
No nie mam internetu.
No, to co?
Czekaj.
Dobra, i wygrałem, nie wiem co, ale dobra, okej. X D.
No i to mu w mordę.
Czekaj. Myślałem, że masz znowu cheaty. Weź sobie cheaty.
A idzie świstak do niego, pluje się.
Dawaj, idziemy do niego.
Ej, no mogę zagrać świstaka?
Dobra, otwieramy skrzynkę i teraz mam...
Ja świstakowi kurde kark połamię. Kupi świstak, ja nie wiem co, on jest pojebany.
Dobra.
Jak ja mu składaka do rzeki wrzucę.
Dziękuję wam za oglądanie, taki malutki odcinek.
No to kurwa jesteś debilem, tyle.
No i pa.
No skład.